Jesteśmy w pełni świadomi wyzwań, które stoją przed krajowym rolnictwem, zarówno tych społecznych, środowiskowych, jak i ekonomicznych. Dlatego niezwykle znaczenie ma dla nas współpraca, dialog z klientami, społeczeństwem i administracją. Dlatego też w pełni angażujemy się w takie działania, które mogą jednoczyć a, to całe środowisko i pozwalać na dyskusję, rozmowę o tych właśnie celach, o tych środkach dojścia do tego zrównoważonego rolnictwa, o tych kluczowych narzędziach, którymi są innowacje. A innowacje to nowe, przełomowe technologie, do stworzenia których potrzebne jest odpowiednie wsparcie regulacyjne, jak również to wsparcie jest niezwykle kluczowe, aby nasi rolnicy, społeczeństwo mogli w pełni z nich skorzystać.
B A S F. We create chemistry.